Zdarza Ci się zapomnieć wpisać niezbędnych informacji do tabel, które tworzysz w Excelu? Czym to skutkuje? Dane są niekompletne i raporty, które na nich będą bazować, także będą nieprawidłowe. Krzyczący kolor czerwony to właśnie jest rozwiązanie. Zaznacz komórki, na których ma działać formatowanie. Następnie z menu Narzędzia główne wybierz formatowanie warunkowe, nowa reguła i w okienku, które się pojawi, wybierz drugą opcję. I na dole na pasku w opcjach reguły wybierz puste. Ustawimy jeszcze czerwony kolor wypełnienia, czyli klikamy formatuj, wybieramy kolor czerwony, klikam OK i następnie znowu OK. Zrobiło nam się tutaj trochę za czerwono dla wierszy pustych, także pomalowały się komórki, dlatego te ustawienia trzeba lekko zmodyfikować i ustawić kolorowanie komórek za pomocą formuły. Na początek formułę wpisuję w arkuszu, następnie kopiuję ją, klikam na tabelę, z menu Narzędzia główne wybieram formatowanie warunkowe i zarządzaj regułami. Wchodzę w edycję formuły, wybieram ostatnią opcję i na pasku formuły wpisuję znak równa się i używam skrótu klawiszowego Ctrl-V, aby wkleić skopiowany tekst. Teraz klikam OK, jeszcze raz OK i zobacz, teraz kolorowanie działa już poprawnie. Przetestujmy. Uzupełniając czerwone komórki, znikają czerwone oznaczenia. Ten sposób oznaczania pustych wierszy, które powinny być uzupełnione, sprawdzi się u mnie genialnie, dlatego dzielę się z Tobą tym moim biurowym tipsem. Daj znać w komentarzu, czy zastosujesz u siebie.